Hej, hej, z tej strony ExtraWojtas, a dzisiaj będziemy losować na kole fortuny, jakimi brońmi będziemy mogli grać. Dokładnie, tak, o to w tym chodzi. No i co? Przechodzę do koła fortuny. Dobrze, już jesteśmy w kole fortuny, no i kręcimy. Oczywiście leczenie się nie będzie liczyć i co nam wylosuje? Zobaczmy, oby coś fajnego. Okej, mityczne. No powiem wam, że z mitycznymi będzie ciężko na pewno, bardzo ciężko, bym powiedział. Raczej postawię na rzeczy Dartha Vadera. Co ja gadam? Rzeczy Star Warsowe, o. Jak widzicie, tyle mi brakuje do fulla. Może sobie ewentualnie coś dokupię. Został tydzień. Ale no nie wiem, zobaczę. Może jeszcze wytłumaczę na pewno zasady, żeby tutaj nie było nic błędne. No wiadomo, używamy tylko mitycznych itemów, leczenie jakie chcemy i tak będziemy grali z dwie rundki, dwie, trzy rundki około z tymi rzeczami właśnie. W sensie wiecie, o co chodzi. Wylosujemy niebieskie, to będą niebieskie, wylosujemy te, to będą te. No. Dobrze, a jak sobie przy okazji lecimy w tym busie, to zachęcam was do subskrybowania i lajkowania mojego kanału, bo to mnie bardzo rozwija. No i nie przedłużając, przejdźmy już do odcineczka. O, tu przeleciałem lekko. Ej, widzowie, dawno mnie nie było w Fortnite i widzę coś tu. O, przytrzymaj, aby wyciszyć. Halo? Nie wiem, widzowie, o co chodzi. Jeśli wiecie, to proszę napiszcie mi w komentarzach, bo nie wiem. Tak. No to lecimy teraz sobie na te bazy Dartha Vadera. Mam nadzieję, że za dużo się nie pozmieniało, naprawdę, bo... Ty, czemu on mnie chce zabić? Podniosę to, w sumie nie wiem po co. Co jest? Czemu oni mnie chcą zabić? To jest nieludzkie.
Czemu mnie tak nie lubicie? Zostawcie mnie! Dobra, jeden leży chociaż, ale chyba je osłabili. Jeżeli chodzi o te. O, zadaj obrażenie przeciwnikom. A, tutaj misja Dart ze Star Warsów. Ja ciągle gadam. Nie! Z Dartha Vadera ciągle gadam, a to są Star Wars w sumie. Następny odcinek na kanale to będzie właśnie part 2 robienia tych misji. Zachęcam do part 1, bo działo się, działo się. No chyba że zrobimy <laughs> przez przypadek wszystkie, ale nie będę się starał ich robić. Nie! Gościu, zostaw mnie! No i dead jesteś. I po co ci to było? I po co wchodziłeś mi w drogę? Dobra, taktyczne leczenie teraz apteczką musi wejść. No naprawdę to jest tragedia, jeśli chodzi o moje życie. Dobra, ja już uleczony. I tutaj musimy wyjść. Ale no, uuu. Ten miecz świetny jest kozakiem. Ja go tak polubiłem. Chodzi mi wiadomo tu o czerwony. Ale jakiś gościu już mi się do niego skrada. I nie może mi go zabrać. No dostań coś. No ja nie wytrzymam. Ja nie chcę z nim się bić na blisko, bo on pewnie ma jakąś pompę. Oj. Zostaw mnie. Dobra, szybko. Muszę po ten miecz polecieć. No weź, daj się kliknąć. Proszę. Ta animacja jest kozacka, widzowie. Kozacka. Fortnite się na serio postarał. No to jest piękne. No i już mam ten. Drugą rzecz. Teraz tak. Możemy jeszcze mieć tą pompę mityczną. I nie wiem, czy zostały wycofane z gry te takie... Te MP. Chyba zostały już wycofane. Nie mam pojęcia. O, lama. Niestety lama nam uciekła. Nie widzieliście tego, bo ja chciałem przedłużać, ale widzę typka. I to już zobaczycie, jak z nim, mam nadzieję, wygrywam. Nie ma innej opcji. Dobra, i ty, gościu, zostajesz zdetonowany w tym momencie. Wow, to było piękne. Nie mówcie, że nie.
Dobra, żyję. W oddali widzę już kolejnego typka. Niestety nie mam takiego wielkiego zasięgu. Ale zacznę do niego strzelać, żeby już był zbawiony. Co ja gadam, zbawiony. Dobra, na szczęście ten miecz blokuje pociski. Więc jak mi tylko się zawaha strzelać, to nic nie trafi. Dobra. Gdzie ty jesteś, gościu? Tu go nie ma. On na stówę gdzieś kampi. Nie ma takiej możliwości, że nie. Aha, chyba już wiem, gdzie jest. Ojej, ojej. Albo ja byłem dobry, albo nie wiem, go coś zlagowało czy coś, <laughs> bo żadnej pestki we mnie nie trafił. No dobra, to ja się wezmę zlecenie i się widzimy w kolejnym typku. Dobrze, mam kolejnego typa. Nasze zlecenie to jest Mr. Beast i to jest on. Tak, albo nie on, nie wiem, nie mam pojęcia, widzowie. Ale wiem, że mi nie ucieknie. Tak, to jest Mr. Beast. Dobra. No nie, jednak są te bronie do MP. Czemu to go nie uderzyło? Nie, widzowie, ginę. No niestety w tej rundzie nam się nie udało, ale zobaczymy, co nam się wylosuje w następnej. Tylko tutaj zauważyłem, że nie dopisałem broni niebieskiej. Okej, bo tutaj <laughs> mały błąd techniczny. Jeszcze tutaj niebieskie. Okej. Niebieskie. Okej. Jeszcze raz. Zobaczymy, co się nam wylosuje. Uwaga, uwaga. Nie, szare, nie. <laughs> Tylko nie szare. No trudno, no. Koło wylosowało, to ja tak muszę zrobić. I jeszcze zauważyłem, że nam dwie skórki odblokowało. Tą i tą. Takie są średnie, ale git. Następna jest ta emotka i ten... Jak on się nazywał? Strażnik z Coruscant. Nie wiem, coś takiego. Poprawcie mnie w komentarzach, jak coś źle powiedziałem. No dobra, szare itemy będzie ciężko, ale spróbujmy. Lecimy teraz sobie na rynek kowadła. Nie wiem czemu, ale taki Tak. Jakoś. W tym czasie, jak sobie lecę, to zachęcam was do subskrybowania jeszcze raz i lajkowania kanału, bo naprawdę mnie to bardzo rozwija, a dla was to tylko sekunda, nic was to nie kosztuje, więc bardzo bym się cieszył z tego. A kontynuując dalej, to lecę tu tak bezpiecznie, chociaż pewnie znając moje szczęście, to wszędzie będą leżały zielone itemy. Nie, nie lećcie, tu błagam, ludzie. No to fajnie. Jak ktoś tu poleciał, to jestem martwy. Dobra. Najlepszy pomysł to będzie po prostu uciec. Otwieranie skrzyń aktualnie nie ma sensu, bo raczej z nich wyleci najprędzej coś zielonego. I chyba nawet inaczej się nie da. No dobra. Proszę, szara pompka chociaż. Nie wiem, coś szarego byleby było. Nie, to nie. Zawsze leżą jakieś szare pompy, nie? Oczywiście w tym odcinku. Nie, nie, nie. O, chociaż granaty. Chociaż tyle dobrego. To sobie musimy... Nie wiem, co robić. Uciekać czy nie? Proszę, gościu, obyś ty tu zostawił jakieś szare itemy. Super. Fajnie, że mi chociaż golda zostawiłeś, typie. No i co ja zrobię? Nie wiem, no, kampię. Jak coś się wydarzy, to wam powiem. Okej, widzowie, ja słyszę tutaj sprzęt DMP, ale wszedłem do jakiegoś pomieszczenia. Proszę. No to wiecie, co mi zostało, widzowie. Znowu kampić. Sobie pooglądam tu przez okienko jakieś fajty losowe. Nie no, z tego nic nie może wypaść. No dobra, lotnik, super lotnik. No nie, no niebieski pistolet tak se leży na ziemi. Niech on tu coś zostawi szarego. Pociski raczej mi się nie przydadzą. Znaczy pociski się przydadzą, ale fajnie jakby do pocisków jeszcze była broń. A jak nie ma, to tak kiepsko trochę. Nie wiem, może coś w tym domku. W takich domkach lubią być takie puste. Taki o, leżą. <gasps> Jest! Dwa karabiny, widzowie, dwa karabiny. Czy wy wiecie, co to znaczy dwa karabiny dla mnie? Dobra, co ty, miśku, masz? Ja ciebie wypożyczę, bo ja jestem biedny w tym odcinku.
Okej. O, jest, nowy level wbiłem. No i jak zwykle, jak będą jakieś typki, to was poinformuję. Dobra, ja tu jadę na jakąś zadymkę. W ogóle nie wiem ja po co ja tam jadę. Nie wiem, pewnie znowu zginę. Z takimi brońmi to nie trudno. Oj, dostałem trochę. A, moje własne auto mi blokuje strzały. Trzech typków jest. Ja mam szarą broń. Trochę mu tam pestek trafiłem. Misiu, wiesz co, może się wycofajmy. Nie no, nie mam amunicji. Jakby mam drugi pistolet, ale... Ja tu byłem? Nie było mnie tu, ale... Pewnie. Dobra, spróbujmy na Brutala pójść. Może tam coś będzie ciekawego. Uciekam! I już trochę daleko uciekłem. Nie. O dobra, to był tylko myśl. Już trochę daleko uciekłem. Jestem w tym świątecznym domku. Ale... Nic nie widzę w ogóle. Tu jest gdzieś ta skrzynia. Aha, a tutaj. Co? Widzieliście to? Nieważne. No granaty, no co fajnie. Granaty, kozak, kozak. No, to w sumie nie wiem co teraz. No tak. No słaby ten ekwipunek mam. Jeszcze pójdę do tamtego domku, może tam coś będzie. No tak sprawdzam ten domek, sprawdzam. I nie zapowiada się, żeby tu coś miało być. Może jeszcze coś na górze jest. Coś te karabiny mi w tym odcinku towarzyszą mocno. Ale poza tym to tak słabo. Mgiełkę sobie wezmę, no i co? Hej, ja dalej, lecimy. O, tam jest ciężarówka soczków, więc coś dla mnie. Darmowe leczenie to coś dla mnie. Okej, idę, idę, idę i dojść nie mogę. Czy tam jest typo? Aha, super. To ja po prostu jestem ślepy. <gasps> Shotgun! Dobra. Pyk i pyk, tak to robię. A nie, no jak mam shotguna, to już jestem niepokonany. Ja już mogę wygrywać tą grę. Powiem wam. No i full wszystkiego. Dobra, idę na tego launchpada, bo wiem, że tu jest.
Takie mam te. Dobra, jestem już przy tym launchpadzie. No i lecę, ale ojeju, ale mi nie przesunęło. No i dobra, lecę, lecę. W sumie bez sensu tu poleciałem, bo szybciej by było pójść na pieszo, ale chodzenie na pieszo jest dla słabych. Okej, jesteśmy w tym momencie, co na początku. Jak widzicie, zebrałem sobie wolną pompę. Pójdę na tamtą zadymę. Okej, już z daleka ich tam widziałem. Jeszcze przed odpaleniem nagrania. I mam nadzieję, że mają słabe bronie. Tak, żebym miał z nimi szansę, wiadomo. No nie no, jeszcze ciebie mi tu brakowało. O, chodź, dawaj, dawaj, jak taki koks jesteś. Oj. Dobra, tylko jedną pestkę mi dał. On miał niebieską pompę. No to smutno trochę, że nie mogę jej podnosić. I ciężkim snajpery, nie no. Tragedia, powiem wam, widzę, tragedia. Tam się chyba gdzieś klepali. Tam są. Okej. No to co? Nic nam nie pozostało, jak tam tylko iść. Aha. Można powiedzieć, że jestem martwy. Jest dobry, dobry, <laughs> muszę przyznać. Pewnie ma miecz świetny, obstawiam. Dobra, zachowam się jak najgorszy słabek, czyli będę podwalał. Ale widzowie, zrozumcie mnie, ja mam takie słabe bronie, że to się nie da inną taktyką tego robić. No nie da się. Oj, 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 no i teraz we mnie wejdzie pewnie. Ratunku, misiu, strzelaj coś do niego może. No i zginąłem. No i nie. No i to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Subskrybujcie, lajkujcie po więcej takiego kontentu. I następny odcinek to są te misje ze Star Warsów. Trzymajcie się, na razie.